Spinoza, tylko to jedno słowo wyryto na pomniku wystawionym filozofowi w Hadze. Dlaczego nie były potrzebne żadne inne objaśnienia? Mamy dwa cytaty. Jeden z Hegla. Hegel mówi: zostać spinozystą jest to w istocie rzeczy począć <coughs> dopiero być filozofem. Spinoza stanowi najwyższy szczyt rozwojowy nowożytnej filozofii. Rzec więc można, pisze dalej Hegel, nie masz wyboru, tylko spinozyzm pozostaje, poza nim filozofia nie istnieje. Schelling pisze tak. Kto przynajmniej raz w życiu nie zanurzył się w głębinach spinozyzmu, ten nie może spodziewać się, by mógł dojść w filozofii do prawdy i doskonałości. My się dzisiaj zanurzyliśmy w głębinach spinozyzmu i to tak na poważnie chyba i dosłownie w tej kopalni. Ja po długiej przerwie, ale się cieszę, że mogłem wrócić do tych trudnych linijek o Spinozy 350 lat temu. 27 lipca 1656 roku w Amsterdamie. To jest bardzo przełomowy moment w życiu Spinozy. Ma wtedy 24 lata, zostaje wyklęty z gminy żydowskiej. Tak naprawdę to wiadomo, po części ze względu na poglądy trochę heretyckie względem judaizmu, które głosił, ale bardziej tak naprawdę ze względu na to, że starał się, bo było wielu takich, którzy nie zgadzali się z głównym nurtem judaizmu i na jego obrzeżach funkcjonowali i byli trochę takimi heretykami, ale najważniejsze i najgorsze, jakby to, co przelało czarę goryczy w przypadku Spinozy, było to, że on nie tylko głosił takie poglądy odważne i wolnościowe i sprzeczne z tą główną linią, ale dlatego, że starał się z tymi poglądami też dotrzeć do szarego człowieka. No i co? I Spinoza zostaje bez środków do życia, bez rodziny, bez wyznania. Ale radzi sobie i co mnie najbardziej ujmuje w jego dalszym jakby życiu, ta taka no duża nieprzekupność. Mimo takiej niewesołej sytuacji, nie żeby biedował, tak, ale mimo wszystko nie miał jakiejś nadzwyczajnie dobrej sytuacji ekonomicznej, ale Spinoza odrzuca propozycję objęcia katedry w filozofii w Heidelbergu, a co najważniejsze, i to taki też jest smaczek Ludwikowi XIV, odmawia napisania prac chwalących właśnie tego władcę za dosyć pokaźną taką pensję królewską. Miał tworzyć takie traktaty, ale on jednak pozostał przy tych swoich traktatach o poprawie rozumu, etyce, traktacie politycznym, teologiczno-politycznym.